Pierwsze zakupy w kolejnym miesiącu. Nie wiem, jak to tak szybko leci, ale mamy już kolejny miesiąc i wracam do Was z kolejnymi zakupami. Tamte są co prawda jeszcze nie wstawione, ale są one w trakcie realizacji. <laughs> No a teraz lecimy już z kolejnymi zakupami. Dzisiaj już jest sobota, więc mam kolejne zakupy. No i tak jak prosiliście mnie w komentarzach, tak jak dawaliście mi takie sugestie w komentarzach, zrobię sobie taki przegląd różnych sklepów, w których są dostępne po prostu zakupy takie, które mnie interesują. No i wtedy zdecyduję, gdzie będę robić zakupy w większości, takie główne moje. No i dzisiaj jesteśmy po zakupach w Lidlu. Później Wam na koniec powiem, czy jestem zadowolona, czy nie. Ale jest kilka rzeczy, które mnie troszeczkę zdenerwowały. Pierwsza rzecz, która mnie zdenerwowała, to to, że Lidl w ogóle został zamknięty na tydzień i tam tak naprawdę zrobili jakiś totalny po prostu rozpierdziel. Wszystko się zmieniło, wszystko było w innych miejscach, także teraz te zakupy trwały dużo, dużo dłużej niż zawsze, no bo po prostu wszystko było zupełnie w innych miejscach, zrobili remont, no ale trudno, po prostu dłużej trwały. A mimo wszystko wszystkie rzeczy były dostępne, które chciałam, oprócz, słuchajcie, jednej rzeczy, którą był makaron pełnoziarnisty. Ja jestem w szoku, bo poszłam szukać makaronu pełnoziarnistego, przy makaronach dla mnie to jest logiczne. No i poszłam i nie było makaronu pełnoziarnistego. Jeśli jest on w innym miejscu i wy o tym wiecie, to dajcie mi znać w komentarzach. No ale dla mnie logiczne było to, że makaron pełnoziarnisty będzie przy makaronach pszennych, a go tam nie było, więc po makaron pojechałam do Kauflanda. I tam również kupiłam chleby. To znaczy u nas jakby Kaufland jest razem z piekarnią. Obok jest piekarnia, jak się wyjdzie. O tak. <laughs> Więc poza tym kupiłam sobie właśnie dwa chleby pełnoziarniste i bułeczki grahamki. I to było tak naprawdę kupione poza Lidlem, a pozostałe rzeczy już są z Lidla. Także lecimy. Pierwsza rzecz, którą kupiłam, są to płatki kukurydziane. U nas one sprawdzają się do nuggetsów i do nich tak naprawdę ich przede wszystkim używamy. Jeszcze Filip niekiedy sobie je podjada, tak wiecie, jako przekąskę. Poza tym byłam w sklepie razem z Filipem, ale te zakupy już nie są tak tragiczne, jak były zazwyczaj, bo moja mama była z nami również, więc ona to w miarę kontrolowała, co on tam wybierał. Dlatego <laughs> właśnie tutaj jest taki mus, który sobie Filip wybrał. Poza tym mamy również pasatę pomidorową jedną. Tym razem już w szkle kupuję i tylko i wyłącznie, nie kupuję już w puszkach, bo mnie od tego odwiedliście. Kupiłam takie kiełbaski. Kupowaliśmy do tej pory takie kiełbaski w Aldiku i tam są one w Jakieś, one się nazywają norymberskie. Mam nadzieję, że to jest coś podobnego do nich, bo Kamil je lubi. Także zobaczymy, czemu będą one smakować. Taki na teścik. Ryba, słuchajcie, u nas ryba schodzi, u nas ryba ogólnie jest rzadkością, ale staram się to zmienić, ponieważ jest to ważne dla naszej diety <laughs> aktualnej. Dlatego tym razem kupiłam dorsza, zobaczymy, czy nam zasmakuje. Znaczy ja ogólnie lubię, ale ja lubię, a ja ogólnie nie lubię ryb, więc to jest i tak dobrze. Mam nadzieję, że zasmakuje również Kamilowi. Kolejne rzeczy, tutaj mamy owoce. Banany były na fajnej promce, więc wzięłam. Jabłka, one są takie malutkie. Nie podoba mi się to, że są <laughs> takie małe, bo my lubimy osobiście po prostu mniej obierać z lenistwa naszego, no ale cóż, są, bo były w lepszej cenie, dlatego te wzięliśmy. Borówki były w cenie 1 plus 1 gratis, dlatego je wzięliśmy. A u nas te owoce ogólnie schodzą bardzo, bardzo dobrze, bardzo fajnie i bardzo szybko, dlatego wzięłam, żeby mieć jakieś urozmaicenie. Gruszki również były w fajnej cenie. Jeśli chodzi o warzywa, to mamy tutaj ogórki, paprykę, cukinię i tu jeszcze mamy pieczarki i pomidorki. One też były w fajnej cenie. A jeśli chodzi jeszcze o owoce, to kupiłam również maliny mrożone, ale już są w zamrażarce, nie będę je specjalnie wyciągać. Wiecie, jak wyglądają maliny mrożone. Będą one również do deserków, które planuję zrobić w tym tygodniu. Jeśli chodzi o takie rzeczy jak właśnie tutaj śmietana, ona jest też z promki wzięta, jak widzicie, dwie. To są one do ciasta. Będę robić ciasto znowu, będę robić sernik pistacjowy, dlatego jeszcze jest twaróg. Serki wiejskie to dla mnie, jogurt naturalny też będę robić takie deserki jakby do pracy, żeby sobie wziąć. No i dlatego właśnie chciałam wziąć jogurt naturalny, żeby go użyć do nich. Mozzarella u nas standard, danio też fajnie się sprawdza u nas te właśnie w takich saszetkach, nie wiem jak to nazwać, umknęło mi słowo, tubkach, o. Bo jak gdzieś wychodzimy, gdzieś jedziemy na jakieś, wiecie, żeby szybko na szybko wziąć do torby, to jest fajna opcja. No i ten piluś też wzięłam, zobaczymy, czy będzie fajnie współgrać i czy Kamilowi, Filipowi <laughs> będzie smakować. Nasz ulubiony twaróg, serek, ten do kanapek, mój ulubiony. On akurat jest w Lidlu, więc to mi pasuje i odpowiada <laughs> jak najbardziej. Poza tym mamy masło orzechowe, bo nam się skończyło. To też u nas teraz dość sporo tego schodzi. Pudding, słuchajcie, już zjedzony, jak widzicie, Filip już zjadł, ale właśnie taki sobie wybrał, więc tak, właśnie tak to wygląda. Poza tym, słuchajcie, zaopatrzyłam się w fajne przyprawy. Nie wiedziałam, że takie przyprawy są, a one są w Lidlu i są w fajnych cenach też były w ogóle, bo były po złoty 50.
Nie wiem, jakie one będą smakowo, czy one będą bardzo odbiegały od tych, które są na co dzień, które używamy, ale są one bez soli, a na tym nam najbardziej zależy w naszej diecie aktualnie. I były trzy rodzaje. Był kebab gyros, co najbardziej nam odpowiada, bo my bardzo często używamy właśnie kebab gyros. Do tego mamy tutaj kurczak złocisty, też fajna opcja, i mięso mielone. Także no, po prostu powiem Wam, że jestem mega zadowolona, że coś takiego mi się udało dorwać. One podejrzewam, że już są dość długo, a ja dopiero się zorientowałam teraz w ogóle, jakbym odkryła Amerykę z tym. Ale tak właśnie jest, więc fajnie, cieszę się, że coś takiego mam. I zioła prowansalskie u nas też to jest standard w naszej diecie, jeśli chodzi o przyprawy właśnie. Pistacje były teraz na promocji, jeśli się kupowało rzeczy do ponad 100 zł, powyżej 100 zł były zakupy, to były one za złotówkę, więc wzięłam jedne, a drugie wzięłam dodatkowo, bo i tak musiałam je kupić do ciasta. No i u nas ogólnie pistacje schodzą. No ale ogólnie rzecz biorąc, pistacje chciałabym zakupywać na internecie, tylko że nie znalazłam jeszcze naprawdę fajnej oferty, ale na razie szukam, <laughs> jestem na etapie szukania. Najlepiej, najchętniej na aukcjach na Allegro, także jeśli macie jakieś takie, które Wam się sprawdzają i są w fajnej cenie, naprawdę opłacalnej, to dajcie mi znać w komentarzach. Zupa pomidorowa, taki random totalny, ale nie mamy dzisiaj zupki żadnej dla Filipa, a ona ma fajny skład, a jakby no nie chce mi się i nie mam czasu za bardzo na to, żeby szybko gotować zupę, więc wzięłam taką. Zobaczymy, czy mu zasmakuje. Najwyżej ją doprawimy w ten sposób, żeby pasowała na nasze kubki smakowe. Poza tym zakupiłam również ksylitol. Co prawda wolałabym go również zakupywać na internecie, ale muszę znaleźć też fajną aukcję, w której po prostu takie coś jest dostępne. No najlepiej po prostu w jakiejś większej ilości ze smartem czy coś na Allegro kupić. No ale na razie nie znalazłam jakiejś fajnej oferty. Naprawdę szukałam, ale jakoś tak nie bardzo mi się to udało. Możliwe, że będę po prostu bardziej szukać. <laughs> A tutaj już mamy same słodycze. Jeśli chodzi o te słodycze, to tak, to te ciastka są kupione do tego ciasta, do tego sernika, bo tam jest w przepisie, żeby spód był zrobiony z ciastek kruchych, z ciastek maślanych, ale ja pół na pół zrobię z owsianymi. Tutaj są również białe czekolady, one są też do tego ciasta. I tutaj jest precel, który wybrał Filip, i pączek, który wybrał Filip. Pączek to jest w ogóle pączek, to nie jest nawet pączek, to jest donat. To jest jakby taki standard zakupów, który zawsze jest u nas, <laughs> kiedy robimy zakupy z Filipem. On strasznie lubi te donaty. Ja wiem, że one są pełne chemii, ale szczerze mówiąc wygląda to w ten sposób, że on wyjada tą górę tylko. No a ten pączek sam w sobie jem ja. <laughs> Także tak to właśnie wygląda. Tak wyglądają nasze zakupy. No a teraz jeszcze pokażę Wam paragon, ile zapłaciłam za całe zakupy na ten tydzień.
No i słuchajcie, tam taradam, tak mamy właśnie rozliczone zakupy za ten tydzień. Tutaj mamy zakupy z Lidla, zapłaciłam za nie 266 zł. 28 zł zapłaciłam za chleby i bułki na ten tydzień. I tutaj jest jeszcze za ten makaron w Kauflandzie. Także jak widzicie, można powiedzieć, że poniekąd prawie że zmieściłam się w tych 300 zł, które sobie zaplanowałam. Jeśli oglądaliście mój budżet, to wiecie, na ten tydzień, że zaplanowałam sobie coś takiego, żeby mniej więcej na tydzień płacić za zakupy 300 zł. Teraz tylko trzeba zobaczyć, czy faktycznie uda mi się przeżyć z tymi <laughs> zakupami przez cały tydzień. Jeśli tak, to jestem naprawdę na dobrej drodze do tego, żeby fajnie ten mój budżet wyglądał. Na razie 300 zł praktycznie można powiedzieć, że jest jakby na zakupy na tydzień. I to jest ta moja kwota jakby taka minimalna, ale optymalna, czyli taka, którą chciałabym płacić za zakupy, ale jeśli zapłaciłabym więcej, no to nic się aż takiego nie stanie, ponieważ mam taki bufor do 450 zł na tydzień. Jednak te 450 zł jest, jeśli jest 4 zakupy w miesiącu są, a zazwyczaj są 5, więc wtedy ta kwota automatycznie się zmniejsza. No tak, dajcie mi znać w komentarzach, do jakich sklepów wychodzicie na co dzień, do jakich sklepów wychodzicie jakby co tydzień na zakupy. Tak, i to wszystko w tym filmie. Mam nadzieję, że Wam się spodobał. Życzę Wam wspaniałego tygodnia i do następnego filmu. Pa, pa!